Siemano, z tej strony TheKoksik i dzisiaj chciałbym wam pokazać całkiem fajny serwer Minecrafta. IP serwera będzie w opisie, jest to serwer Survival, PvP frakcje. To może zaczniemy. Tutaj jest spawn, akurat jestem na spawnie. Niestety diamenty nie dropią normalnie, więc na szczęście X-raya nie będzie można używać. Szmaragdy, no tutaj sobie sami przeczytacie. Tu jest enchant. Tutaj są chyba śmietniki, no kosz. Tutaj, o, dodali wczoraj chyba. Dla biednych. O, to ja sobie wezmę to, to może się przydać. Tutaj, no tu jest praktycznie to samo. Tutaj jeszcze nie wiem, nie byłem. Tutaj jest chyba, a to za pieniądze na forum serwera. Warpy są, Warp Plus, Warp PvP, Survival. No i to by było chyba na tyle z tego poradnika. Znaczy z tej reklamy serwera. No i myślę, że się wam podobało. Subskrybujcie, będzie więcej reklam. No to do widzenia, nara i poproszę o dużo komentarzy. Cześć.